W historii Rzeczypospolitej nigdy jeszcze tak nie było, żeby rezerwy walutowe Narodowego Banku Polskiego sięgnęły prawie 200 miliardów dolarów i żeby lokować nasze, proszę Państwa, zyski w złocie 380 ton, zbliżamy się do 400 ton, to jest po prostu Europejski Bank Centralny ma w tej chwili 1300 ton.
Czyli jest dobrze.
Całej Europy.
Czyli jest dobrze i panie pośle, czyli tu taka, według pana taka intryga, można powiedzieć, premiera Tuska.
I o to im chodzi. I o to... To nie jest intryga, to jest, nie, to nie jest intryga, nie, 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 bo to trywializowanie by było. Nie, tu jest walka o ogień. Oni po prostu Polskę chcą wprowadzić do Unii, a żeby wybić zęby Polsce, żeby Polska nie mogła się bronić przed czymkolwiek, trzeba odebrać Polsce walutę. A ponieważ mamy władzę uchwałodawczą, a nie ustawodawczą, no to podejmą jakąś tam uchwałę, że zamieniamy złotego na euro, a w dodatku, jak doprowadzą już do upadku polskiego złotego, no to wtedy na pomoc przyjdą Niemcy z euro i powiedzą, bez żadnych procedur, bez żadnej tam, prawda, tych finansowych założeń, wprowadzamy euro.